Hej, witam was na kolejnym odcinku z Stardew Valley. Mm, w tym odcinku w sumie myślę, że będzie się dość sporo działo. Tak na ogół. Eee, wpierw, jak widzicie, ścinamy sobie wszystkie poletka z farmą, eee, bo niestety one wyschły. Eee, mamy pierwszy dzień wiosny, eee, tfu, jesieni, <laughs> nie wiosny. Na wiosnę nam jeszcze trochę brakuje, ale no wiecie, cóż, tak. Mm, podlejemy kota. Pomiziamy go oczywiście też. Mm, zbierzemy sobie grzyby, zasadzimy dzisiaj nowe plony, a trochę ich będzie. Mam nadzieję, że uda się zasadzić dzisiaj buraki, bo nie pamiętam, czy buraki są na wiosnę, na jesień, czy na lato. Ale dzisiaj, dzisiaj się tego dowiemy. Albo wykluczymy tylko jesień i nie będziemy wiedzieć, czy buraki są w jesieni, czy są w też... W sensie nie, nie, nie będziemy, będziemy wiedzieć, że nie są w jesieni, ale nie będziemy wiedzieć, czy są akurat w wiosnę, czy akurat w lato, nie? E, no, w pierwszej kolejności sprzedamy sobie wszystkie ryby, bo ich nie potrzebuję. Brima już oddaliśmy, więc też możemy sprzedać. Sprzedajemy grzyby wszystkie. E, śmieci oczywiście. Kolejne grzyby. E, nasiona kawy, niepotrzebnie z nimi łażę. Mm, to mam z krabpotów chyba. Czy ja tego nie potrzebuję do czegoś? Hmm, sprawdzimy. Um, George Cole będę nosić dla Sama, to możemy sprzedać, to możemy sprzedać bez problemu. Jabłuszko oddamy do Community Center. E, Pine Cone nie potrzebuję. Sapów nie potrzebuję i sprzedamy papryczkę, czy z papryczki mogę zrobić dżem? Powiem wam, że dżem z papryczki byłby odważny, ale da się z tego co widzę. Um, nasionko tego. O właśnie, dynię możemy już zasadzić na samym starcie. Um, niestety nie zasadzimy już kawy. Szkoda. No ale trudno, poradzimy sobie. Mam nadzieję. Eee, rare seed oczywiście. I już idziemy wszystko pozasadzać. Mm, w pierwszej kolejności proponuję rare seeda.
Którego możemy zasadzić tutaj. Okej. Mm. Zasadzimy też sobie dynię. Um, z dyni powinienem mieć sporo kasy, jakby nie patrzeć. Mam nadzieję, że się uda. Więc kupimy trochę tych dyni, żeby jak najwięcej z niej zarobić. Um, czy mam coś jeszcze do sprzedania? Mogę sprawdzić, czy ten kokel jest do Community Center? Nie jest, więc sprzedajemy. To chyba wszystko. E, Robin sobie tam pracuje, mógłbym odłożyć te materiały, ale powiedzmy, że nie przeszkadzają mi póki co w ekwipunku zbytnio, więc no. Robaczki. W jesieni jest najwięcej robaczków, mam wrażenie. Chociaż w zimę też jest sporo. E, wild, wild plum. Okej, fajnie. Czy tutaj coś jest? E, nic nie ma. Spróbujemy sobie pierwszego dnia odhaczyć wszystkie itemki z Community Center. E, z działu, wiecie, tam e, grzyb, właśnie ta dzika śliwka, mm, taka jagódka i coś tam jeszcze było. O, jest jagódka. W krzakach nic nie ma, jeszcze. Um, no i spróbujemy znaleźć jeszcze jedną rzecz, której nam brakuje. Może jest tu gdzieś po drodze akurat? Proszę. Mam nadzieję. Błagam. Hmm. Chyba tak niezbyt, muszę przyznać. Kolejna jagódka. Nawet dwie. Ohoho, czarne jagódki, ale nic poza nimi nie widzę. Dobra, mamy Dimitriusa. Mm. Możemy iść dzisiaj do Kowala. E, widzę robaczki, super. Ale jagódek, znaczy jagódek. Co mi tam jeszcze brakuje właściwie? Na pewno mi czegoś brakuje, bo tam były cztery rzeczy. Nie to. Mm. Aha, no tak. Hazelnut. Ojej, oj. Obawiam się, że mogę go nigdzie nie znaleźć zbyt szybko. Bo szczerze mówiąc, to jest rzecz, której tak kompletnie nie kojarzę, żeby występowała w ciągu jesieni, że hit. A to oznacza, że skoro jej nie kojarzę, to musi być tam naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Może przy pociągu będzie? Oby. O, ty tu jesteś, to możemy pogadać. O, dam ci jagodę, co ty na to? No, jedzonka nigdy nie odmówisz. Um, <laughs> Hazelnut, gdzie jesteś? Tutaj go nie widzę. I... Ech, no nie chcę być inaczej, go nie ma.
To możemy poszukać jeszcze ewentualnie tutaj. Tu też często się zdarza, że jest. No proszę, musi być gdzieś. No autentycznie, nie wiem. Jakby wyparował, nie? Dobra, idziemy do Piera, bo się jeszcze spóźnimy. Chociaż nie, najpierw musimy iść do Kowala. No, w ogóle Robin spędził u nas kolejne trzy dni pewnie, więc ciekawe, co ona wtedy robi. Na logikę. Wychodzi gdzieś sobie o randomowej porze dnia czy nocy i zaczyna, zaczyna u nas budować, nie? I trochę takie, hmm, gdzie byłaś przez cały dzień? A właściwie gdzie byłaś przez ostatnie trzy dni? E, dobra, do Kowala zdążymy, fajnie. Odbierzemy sobie kilof, więc y, bardzo mi się to podoba. Coś mamy ciekawego? Nie, same śmieci. E, witaj Kowalu, juhu, steel pickaxe, fantastycznie. Mm, do upgrade'u ci nic nie dam, a szkoda. Chętnie dałbym ci konewkę, ale to bym potrzebował jakiś mieć y, deszczowy dzień, więc może być z tym ciężko. Um, w jesieni powinno być więcej deszczu, więc powinienem sobie i to, i to ulepszyć. Znaczy to ulepszę jak będzie deszcz, a to ulepszę jak nie będzie deszczu. Tylko najpierw muszę mieć kasę na to. A z tym jest różnie. To jest w ogóle tak bezużyteczne. Autentycznie, w życiu tego chyba nie użyłem. Znaczy, no wiadomo, że na końcu i tak ulepszyłem, nie? Ale to jest takie... Po prostu ulepszyć, bo już nie, nie ma nic innego. Nic nie mam nowego. Wow, to mnie zaskoczył. Dobra, Sprój, yy, spróbujmy iść teraz do Piera. Mam nadzieję, że w poniedziałki pracuje. Bo jak wiemy, u niego z tym jest różnie. Hmm, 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 hmm. Okej, nieważne. Eee, Penny będzie miała urodziny. Może coś jej załatwię. E, o, siema Lia. Mam dla ciebie patyk. Proszę bardzo. Po co komukolwiek kwiaty, jak ma się patyk? Um, czy mamy tutaj mm, buraki? Nie ma buraków, no naprawdę. Ajajaj, szkoda. Naprawdę szkoda. Um, rośnie w wiosnę.
A to? Mm, rośnie w... Tu, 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 tu. Też we wiosnę, a kosztuje mało. A miałbym to do kolekcji. Hmm. Brzmi kusząco. Ale to sobie w zimę ewentualnie kupię. No. Tak to nie będę na razie kasy tracić. Mm, co on tam jeszcze ma ciekawego do zaoferowania? Ma te grape'y. Czy ja tego potrzebuję? No tam nie wiem, z trzy mogę kupić. Chyba. E, amarant. Amarant, amarant. On mi będzie do, do czegoś potrzebny, ale nie pamiętam do czego. Ha, no wezmę go. Niech będzie. Z dziesięć może? Tego kupię z pięć. Mm. Powiem wam, że kwiatków trochę średnio chcę się podlewać, no ale... Oj, oj, nie wiem w sumie. Hmm. Nie no, dwieście za słonecznika jednego? To żart jakiś. O, w Community Center jest tańszy. Znaczy w tym, w Joja Markcie. Eee... No, musimy. To jest pilne, że tak powiem, dla Marni chociażby. dziesięć ona chciała tam? Chyba dziesięć, ale głowy nie dam. A nie będę kupować dwa razy. Ile ta Marni chciała? Hmm. Gdzie to jest? Oczywiście, że musiała być ostatnia akurat, nie? Trzy jabłka, o to super, bo będę, będę mieć produkcję jabłek. Całą, całą ją odhaczę w sumie w ciągu yy, jesieni. Tak myślę. O, tu nic ciekawego. Mm. Dobra, musimy kupić dżamy. Przynajmniej jednego. Musimy kupić dynię, ale to wiadomo. Mamy zresztą. Mm, I bakłażany. No to bakłażany w pierwszej kolejności. Z pięć? Powinno starczyć, myślę. Mm. <laughs> Co to jest? Jakaś kalarepa? Bok choy? O. Dżamy też se z pięć kupimy. Eee, produkują jeszcze po pierwszym zebraniu. Cranberry. Drogie jak nie wiem, ale kupię. Po siedmiu dniach już zaczynają ten, że tak powiem, e, produkować na nowo, więc fajnie. Mam już... Tego też se kupię z pięć. No, kukurydzy raczej więcej mi się już nie przyda. Mm, ale dynia...
Kupię kilka tych kwiatków. Choć nie ukrywam. Nie no, nieważne, nie kupię ich. Mam za mało kasy. Biedny jestem. Eee, osiem dyni kupimy i to chyba tyle. No. Jestem spłukany jak nie wiem, ale jestem szczęśliwy. Chyba. Um, hmm, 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 hmm. Sadzimy od razu, czy później? Mam dużo energii. Mogę zasad-, mogę zasadzić później. E, poszukamy tego hazelnuta, bo chcę już mieć to odhaczone. Wtedy będę mieć dodatkowe sadzonki. I to trzydzieści sadzonek. Pamiętajmy. To jest dużo. Czy ja to podlewałem już? Nie, nie, niemożliwe, żebym to podlewał. No ja tego ewidentnie nie podlewałem jeszcze. A na następny odcinek będziemy mieć już wszystkie kukurydzy wyrośnięte. Chyba. Oprócz tych na dole. Eee, właśnie kilof mam. Prawie zapomniałem. Eee, a skoro mam kilof, to mogę w końcu po-, powykopywać te skały, które mnie tu blokują. Tak? Tak, jejciu, w końcu. Ale ulga. Przecież teraz moja farma będzie sto razy bardziej funkcjonalna. No i w końcu się udało. No, poszukajmy tutaj hazelnuta. No jeśli tutaj nie będzie, to już nie wiem, gdzie szukać. Mamy trzecią jagodę, ale hazelnuta jak nie było, takiej nie widzę. Mm, nie poszliśmy w, w poprzednią niedzielę do tej babki. Szkoda. Muszę sobie to zapisać na biurku, żeby pamiętać o tym. Ale tu się w ogóle ten... Mm, rozdziczyło przez tą wiosnę, że tak powiem. Trzeba tu trochę powycinać, bo nie ma przejścia nawet. Tragedia. Ale hazelnut, no musi gdzieś tu być, błagam was. Chociaż jeden, naprawdę nie proszę o dużo. Hmm. No ja nie widzę. Jakby się okazało, że on gdzieś tu był, a ja go po prostu nie zauważyłem, to chyba bym się wściekł, nie? Nie no, może aż tak to nie. Ale no, byłbym zły. O, tu coś było? Nie, kamień. A swoją drogą, jeśli ktoś zauważy tutaj he-, hazelnuta, to możecie mnie wypunktować w komentarzu. A właśnie, mm, a propos komentarzy, przypominam, że jeśli chcecie wspierać mój kanał, możecie komentować, łapkować, subskrybować, wszystko co tam chcecie tylko. E, bo wiadomo, was to tam nic nie kosztuje, a mi zawsze wspiera kanał, który myślę, że jest raczej warty wsparcia. Ale to już, że tak powiem, wasza opinia, czy jest warty. Na hazelnuta nie ma. Tragedia.
No dobra, to idziemy zasadzić w takim razie wszystkie roślinki, bo trochę ich mam, więc trzeba będzie się tym zająć jednak. O! Robaczki. Um. Uuu, statua kury. Fajnie. Podoba mi się. Będę musiał do tej mojej pseudo mini kopalni pójść, bo dawno mnie tam nie było. A widzę, że nawet Geoduda się tam y, jakiegoś udało y, sprowadzić. Dobra, to najpierw może dynię. Najsensowniej byłoby dynię sadzić w poletkach trzy na trzy. Więc zasadzę ją tutaj. Um, hmm, hmm, hmm. Tutaj może też. O, tak powinno być dobrze, myślę. Bo tu się ma szansę pojawić, tu się ma szansę pojawić, tu. Znaczy każdy chyba wie, o co mi chodzi, że co ma się szansę pojawić, nie? Zmiksowane nasionka też mogę posadzić. Czemu nie? E, te takie wheaty i inne pierdółki to sobie posadzę na górze. Bo to są takie strasznie e, nieistotne zbytnio. To mogę posadzić na górze. No ale już dobra. O, czy ja tu mogę jeszcze coś wykopać? Tutaj? O. Nie, tu już nic nie wykopię. Ale tutaj mogę. To tutaj sobie zrobię miejsce. Kosa, szybko. Ciach. Pyk. Mm, pyk, pyk. Dobra. O, pięć tych, co mnie blokują, sobie postawię właśnie w tym rządku. No, postaw się. No, jest. Ojć, nie postawiło się. Dobra, doskonale. Mm, hmm, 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 hmm. Amaranty też sobie tutaj postawię. Posadzę raczej. Muszę się pośpieszyć, bo mało czasu mi zostało. Eee, eggplanty. Jam. A, tu mi blokuje akurat. Przeniesiemy Rare Crowa jedno w prawo. Pyk. Eee, Rare Crow. Pyk. Dobra, co ja tu sadziłem? Jamy sadziłem. Dobra. Ojejciu, mało czasu mi zostało na sadzonko. Dwie i pół godziny, a musimy jeszcze podlać. Hmm. Chyba że najpierw podlejemy, a później dosadzimy resztę ewentualnie. Bo jeden dzień bez tych cranberry i tym podobne przeżyje, nie? A lepiej podlać, żeby nie mieć straty. Więc podlejemy sobie na szybko wszystko. O Jezu, oczywiście, że musiałem jedno wyjechać, nie?
Dobra. Tutaj wszystko pięknie podlane, bo pamiętajcie, że ja mam też yy, od cholery kukurydzy do podlania, nie? Więc to trochę z tego będzie. Dobra. Bo wiadomo, to mi długo nie zajmie podlewanie, ale kukurydza to już, że tak powiem, grubszy temat. Dobra, bosko. Mm, idziemy tam. I mam nadzieję, że zdążę podlać tą kukurydzę. Ta Robin tam w ogóle dalej tłucze młotkiem. Jezus Maria. Nie ma co w życiu robić. Szybko podlewanko. Jeszcze wodę będę musiał dolać. Aj, najgorzej. Oczywiście już biegnę. Szybko, szybko. Eee, czy to jest podlane? Nie wiem, czy to jest podlane. Sprawdźmy. Jest podlane, dobra, super. To trochę mam ulgi, że tak powiem. Oj, nie zdążę. Oj, nie zdążę bardzo. Ale tyle, ile mogę, to jeszcze podleję, nie? Pyk, pyk, pyk. I ostatnie może? No, kurczę, nie zdążyłem. Ale większość się udało. Chyba z tam, nie wiem, z dziesięciu nie podlałem, piętnastu może? Nie posprzedawałem rzeczy na koniec dnia też, to trzeba zauważyć. Eee, no, tak czy inaczej tego dnia sobie to wszystko posprzedajemy i będzie fajnie. Mm. O! Będzie, że tak powiem, wietrznie i mm, chmurzyście. Nie wiem, jak to fajnie powiedzieć. Little extra luck. No dobra, fajnie. Eee, no, na tym pięknym tle pomiziemy kotka. Albo nie, nie, nie pomiziamy jeszcze kotka. Eee, posiedzimy sobie obok kotka i na tym kończymy odcinek. Także życzę wam miłego dnia. Pamiętajcie, że jeśli chcecie wspierać mój kanał, to wiecie co robić. A no, do następnych odcinków i papatki.